Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Benedygtunus i rozpoczynamy kolejną serię z gry retro, tym razem będzie to Prey. Prey jest to gra wydana jedenastego lipca dwa tysiące szóstego roku. To nie jest ten Prey, który, którego możecie na Steamie nowego spotkać. Jest to gra, gdzie naszym protagonistą jest Indianin Tommy, który wraz ze swoją dziewczyną, słuchajcie, został porwany przez kosmitów, jego, również z dziadkiem, e, która pracuje w barze, tak? Ja tej gry wcześniej nie ogrywałem, będzie to także mój debiutancki, mm, mój debiut w tej grze. Razem z wami, mam nadzieję. A jeżeli ktoś już widział tą gierkę, to mam nadzieję, że będzie wam miło sobie przypomnieć, e, tą gierkę, jaka była fajna, bądź nie. Zobaczymy, bo tak jak mówię, ja w nią nie grałem. E, dlatego zobaczymy sobie, zobaczymy tryb, nie, normalny. Ostatnie zamówienia.
The world is full of stories, and from time to time they permit themselves to be told.
Wydawnictwo two K Games.
Hey, Tommy!
Ostatnio skończyliśmy przygodę Jacka. Teraz przechodzimy do Tomka, Indianina.
What are you looking at? Real tough guy. Can't even tell her you love her. I gotta get off this damn reservation. If she'd just come with me, it'd all be different. It'd all be... Listen to yourself. Who do you think you're kidding?
Tommy, get your ass out here.
Dobra, idziemy. Idziemy. Proszę bardzo, lustro ładnie odbija nasz wygląd. Czy mamy nogi? Nie mamy nóg.
Doesn't anyone ever clean this place?
To wziąłbyś miotłę i byś pozamiatał jak. Kurde. Tomek. Tomek.
Looks like Jen's running low on Ryan Red.
Ryan Red. I want you for U S Army, man. A ty chcesz uciekać. O.
Tommy,
Dziadek.
Anisi? What are you doing here?
Enis dziadek.
I sense great change on the winds. I came to warn you.
Save it, Grandfather. You know I don't go for that shit.
Listen, Tommy. You cannot turn your back on your heritage any longer. It will give you strength
Strength? For what?
to save yourself, to survive.
Survive? What are you talking about, Anisi? Go home.
My place is here, by your side.
Go home.
You will have need of me this night.
Sure, whatever.
Znaczy co? Że Tomek się nawali, tak?
<laughs> Man, Jen's let this place slide.
Proszę bardzo. Bar, gry.
Man, they need some new tunes in this thing.
Weźcie to przyciście, żeby mi nie zdjęli.
Żeby mi nie zdjęli wideo.
That's some shitty weather out there.
Proszę bardzo, da się grać. Cyk, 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 cyk. Dawaj, obrót. No jak przegrywam? Cyk, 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 cyk. Obrót. To mi, ty hazardzisto, ty.
Slow night tonight, huh, sugar?
Not since you two studs showed up.
Hey, you sell any of that red engine shit? My wife loves that turquoise crap.
This is a bar. We don't sell jewelry.
Pada deszcz. Wyciszenie.
Hey, maybe she's got something else for sale. <laughs>
Nothing either of you could afford. Drink up, boys.
What's up, babe?
Jak tam?
Did you come in here for a drink? Or to dump your dirty tools on my nice, clean bar?
No, możesz nalać coś. Już wiem.
Sorry, babe.
Przeczyścimy rury. Uhu. Co my tu mamy? Drink special.
Hey, cleans with rag. How about a couple more beers over here?
Keep 'em coming, girl.
Co? Ty, nie masz już za dużo? Co? Stuk. Z Indianinem?
Worst Indian casino ever.
<laughs> To nieźle wspierasz swoją laskę, Tomek. No, powiem ci, że...
Jin loves you, you know.
She has a hell of a way of showing it.
She is Cherokee. She is bound to this land. Asking her to leave is asking her to give up a part of her soul.
But doesn't she want something better than this?
To be among one's own people, to truly know where you belong. If there is something better in this life, I have not seen it.
That's because you never left.
Bo może nie chciał. Tomek, coś ty taki jest nastawiony negatywnie do wszystkich. Do dziadka.
The Aniwaya sense the coming of the storm.
To jest...
Any what?
Wolves.
Anyway.
Something spooked them.
Wolves.
So, did you think about what I said?
Jak elfka trochę wygląda, nie?
Tommy, not this again.
Come away with me.
No jedźmy.
Just for a few days. Off the reservation.
Ale tam jakiś motocyklista
Why can't we just be together here?
You know why.
pro.
I hate this place. It's a goddamn cage. It's no way to live.
This place is my home. My job is here. My family is here. Do you think you're saving me by taking me away? I'm Cherokee, Tommy, just like you. You should be proud of that.
Look, I know the tribe's important to you.
No oczywiście, że tak.
It's just, it's never meant anything to me.
Hey, Pocahontas, let's have two more cold ones over here.
Last call, boys.
Already?
Oh, hell no, that ain't right.
It's time for you boys to leave.
Widzę, że Tommy ma trochę
After you've been wagging that pretty little ass at us?
problemy jak w tych
I don't think so.
Hands
czasach.
Tommy, come
off.
Do something!
on.
Tommy nie czuje się Indianinem.
One little kiss. Where's the harm in that?
Fuck off!
<laughs> Ooh, where's that famous Injun hospitality, huh?
Don't touch her.
All right then, Chief.
Dalton?
You want it? Come get it.
Odwal się od mojej laski. No to chodź tu.
Uh-uh, it's on now.
Możesz ty. Dobra, jeden pad, cyk, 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 cyk.
Tommy, are you crazy?
No i tyle.
You could have killed them!
Poskładani.
Maybe I should.
That's not what I meant! Did you have to...
Co jest?
What the hell?
O. Przerywam nasz program. Mamy sytuację alarmową.
Interrupt this program to activate the emergency alert system. Please stay tuned for important information. And we're just now getting word that several similar objects are being sighted in the skies over North America. Now this is becoming...
Coś się włączyło. Wycisz to. Tu możemy uciec? Ło! Ja pierdzielę, żem się wystraszył.
What the hell's happening?
O, mamy... Co to, latarka? Nie, zapalniczka. Ja, wojna światów.
We gotta get out of here!
Release it!
They come to cleanse the land of all living things.
No, nieźle. Dziadek!
Grandfather!
Dziadek! Nie! Jen! Nie! Tommy! Aha. Rozdział pierwszy. Prędkość kosmiczna. Słychać krzyki. Dobra. Czyżby to było zamienienie w stroga? W, tak jak w Quake'u czwórce.
Oh my God.
Ziemia jest okrągła. Ha, ha. I co, płaskoziemcy? Ziemia jest okrągła. To już nie było rybie oko. Jak w Energylandii.
Oh, Tommy!
Co?
Jen. Grandfather.
Tommy! Uh, I can't move!
I can't. No ja też.
Neither can I.
Where the hell are we? What's going on? What are they gonna do to us?
I don't know, Jen. Stay calm. I'll get us out of here. Just give me a minute.
Mhm.
What the fuck are those things?
Śmieją się z Tomka. Tomek, śmieją się z ciebie.
Okej. Gramy oczywiście na maksymalnych ustawieniach. I ogólnie, żeby ustawić... O, jest to autko nasze, co nas wystraszyło. Części naszego baru. No i yy, tak jak mówiłem, żeby ustalić maksymalne ustawienie, to musiałem trochę pogrzebać w plikach gry, bo kurczę, no powiem wam, że samo ustawienie grafiki yy, rozdzielczości, rozdzielczości było no nie małym, nie małym problemem.
Be brave, my brothers. I shall free you. What are you doing?
Ale na szczęście się udało, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Uniko.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Jaki akrobata, patrzcie się.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Jen! Stop! I'm trying to think.
Uniqua will hear me.
If there's a great spirit, he's not here.
No i oczywiście mamy, tak jak już zauważyliście, polską wersję językową.
Shit.
Bez dubbingu, ale jest.
Oh no.
O, o no. O. Jen! Hmm.
Jen! God, no!
Co to za pupa? To za odbyt.
Ah, oh, nasty.
O. Co to leciało? Już coś?
What the hell is that?
Co to za szczury? Dobra. Jakiś chłop. Ej, halo, halo.
Hey man, are you okay?
Halo.
Shit, you're better off this way.
O, sorry. Kurde, nie powinienem. Cyk. Nie powinienem go tam. Myślałem, że mu pomogę, że go szturchnę palcem, tak jak te ekrany. Co jest? Co to za jaja? Halo? Jak on nie uderzył? Czyżby to był nasz przyjaciel? O. Ale bajeranckie przejście.
Oh, oh my head.
To nasze zdjęcie, to my.
What the hell is this place?
Jak oni chodzą? Ty, do góry nogami? Co my tu mamy? Krew, tędy idziemy. Ty! Nie strasz. Jakiś wielki ty. To już chyba nie była tam ta kura.
This is impossible.
Dziwne, dziwne.
What are these things?
Okej.
I feel good.
Czyli tak wyglądają apteczki. Cyk. Dobra, to mi tutaj widzę. Indiańskim tomaho...
What the hell are they doing to these people?
tomahawkiem się posługuje. Okej. Podniżki. To co to jest? Okej.
Run, Tommy. Get out of here.
Dobra. A. To pomóc, uciekać, pomóc, uciekać.
Jen!
No nie wiem, no.
Hold on.
Hold on. Idę.
Grandfather! Oh my God!
O, dziadka już tu przywieźli.
Tommy, you must go.
Hang on! I'll try to stop this thing!
Go, now.
Halo.
I shall await you in the land of the ancients.
Dziadek. Dzia...
Oh my God, no! No!
Aha. A. Czyli tyle z dziadka.
Stop the machine for now, but you must keep moving. The hunters will be here soon.
Łowcy. Teleporty. Portal? Ale to poczekaj, nie uciekaj, no. Drugi etap. Spiralą w dół. No, powiem wam, że zapowiada się dosyć ciekawie. Tytuł.
Same kind of energy as those spores.
Nie, no nie będziemy tego przecież włączać, nie? Jak on to zatrzymał, to po co będziemy to włączać? O! To ci łowcy?
Much better than the old wrench.
Proszę bardzo. Co to mamy, jakąś snajperkę? Jest zoom. Zbliżenie, oddalenie. Dobra. I przez odbytnicę. O kurde! Eee, tędy? Dobra.
That felt weird.
A. Tyle? Tu się nie da wejść? Czyli tutaj musimy iść, dobra. Kranik, tu jakieś dziwne maszyny. To te ty, to te rumby? Sprzątające? Pyk.
From the high desert in the great American Southwest, I'm Art Bell, and we're gonna start the night by opening up the lines.
Co to jest? Co to jest?
And I can already tell you folks it's gonna get very interesting.
A, okej. Okay. Chyba trzeba to tu wepchnąć.
I'm getting some reports of strange lights in the sky from the Oklahoma area. Our affiliate in Oklahoma City is telling us that the state police, get this, are reporting mysterious lights all over the area, and that they're having a hard time responding to all.
Gramy! Puch! No. Okej, czyli tutaj trzeba było to wysadzić sobie. Tu się coś dzieje, jakiś error. Ci tu siedzi. Cyk, headshot.
O, aha, to też jest, też jest taka broń, dobra. Halo.
How did you escape?
Użyj? Mhm.
Yeah, okay, okay. Calm down.
Halo. Hm. Co to jest? <gasps> Robaczki.
Nasty. Whoa!
Co to? Ale mindfuck, ty. Jakie fajne ty, granaty. Pokaż się. Dobra. Aha, czyli tak, przeładowywać nie trzeba. Czyli to jest coś zrobionego na wzór Dooma, widzę. Ja. Ty, dobre to jest. Ale mi się wełbie. Tylko się nie zżygać, tylko się nie zżygać. Dobra, mamy sejwuś. Ty, dobre to powiem wam. Teleporty, co tu jest? Tu trzeba wejść? Co jest?
Oh my god. He's a giant.
Jaki wielki! A my jesteśmy coś tak... Aha, to nas zmniejszyło? Co jest?
Oh, shit.
Dobra, snajper ze mnie nie najlepszy. Jakie fajne to wymyślili, ty.
That was fucked up.
No, posrane.
No. This is fucked up.
Da się to... O, da się. I cyk. O, widzieliśmy siebie. Tommy, jaką masz bluzę? Indiański. Okej. Cyk. A, to tu widzę, że tu bierze tego trochę.
Hey, stop that thing! Jen, I'll find a way to get you off that thing.
Jen, już biegnę. Zostaw go. Dobra, jedziemy dalej. Po powiedzcie mi tylko, czy gra nie jest za, za głośna. Dziadzia.
These bastards will pay, Grandfather. I promise.
Dobra, zdechły. Jest jeszcze jeden. Aż tam pajączka. Dobra. Tomi, co się dzieje? Tomek. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy wyłączone, tutaj nic nie ma. Cyk. O kurde.
Where in the hell am I?
Co to jest? Gwiazda śmierci. Śmierdzi. Ty no bajeranckie to zrobili. Ja pierdzielę. Nie no, fajnie to wygląda, powiem wam. Dobra, idziemy dalej. Ło. No powiem wam, że nie, może snajperem nie jestem za dobrym, ale jakoś sobie radzimy. Dobra, mamy save'a. To mnie będziesz pluć, ty.
Oh, bastards.
Co jest? Bez głowy jeszcze biega. Dobra. Tutaj. A, tu jest jajko. Czyli co, znowu gramy w piłkę nożną, w futbol. Wow. Dobra. Trochę się... Cyk!
Are you hurt?
Nic ci nie zrobili?
Ah, uh, this looks safe.
Na pewno? Hop. Gdzie mamy? Aha. Eee, Okej.
It is time to let go of the mortal world, Tommy. Time to become a part of the sacred fire.
Mhm.
Let go now.
Ten dziadek do nas ciągle mówi, żebyśmy się poddali, żebyśmy uciekali. Myślałem, że Indianie to raczej tacy do...
Come, Tommy. Join me.
do walki, honorowo.
Grandfather? What is this? Where am I?
Talon will guide you.
Dziki Zachód.
Talon? It can't be.
Dziki Zachód. Tu? No to gdzie ty mnie prowadzisz? Chciałem, żebyś spadł, co? Kurde, fajnie to wygląda, powiem wam.
Silugi.
I saw you die.
Silugi.
Where? Where am I?
This is the land of your fathers, Tommy. The land of the ancients.
The land of the... All that Cherokee crap, it's a bunch of superstitious bullshit. I don't believe this.
Your beliefs will soon change.
How did I get here?
Your spirit guide, Talon, brought you here.
Talon. My pet hawk? He's been dead since I was a boy.
All your life you have rejected the ways of your ancestors. Now you must embrace your heritage if you are to survive.
I don't have time for this. Jen's in trouble. I've got to find her.
You must learn the old medicine, Tommy. It is the only way. Let me show you.
Dobra. Nie no, fajnie wygląda, powiem wam. Niewierny Tomasz jesteś, tak? Czyli nic nie wierzysz. Mimo że widzisz. Dobra, Tomek, idziemy. Malowidła. Tutaj piękny widok. Nie no, dziadek się fajnie urządził, powiem wam. <laughs> Może on się chciał w ogóle uwolnić od tego Tomka.
Beyond this door is a test.
Poczekajcie, a tutaj co jest? Aha, tu jest wyjście na ten taras, dobra.
What the hell is this? Let me out of here. I've got to get back to Jen.
Mam przez to przeskoczyć?
You must believe in the old ways if you are to succeed. You must step outside your earthbound shell, Damasi. Let your spirit carry you where your body cannot pass, through the fire.
Do mouse. Okej, e, ścieżka ducha.
Good. You may now return to your body.
Aha. No taki bajer.
You have learned well. No mortal obstacle can stand in the path of your spirit. You become like chameleon who moves unseen, invisible.
Okay, I've passed your little test. Send me back.
First, you must master the bow. You must learn to fight.
O panie.
Not a problem.
To ta Jen to tam...
The army taught me to kill, remember?
You fought in white man's wars, with white man's weapons. Now it is time to fight with your own. Go to the spirit cave.
No dobra, to jedziemy do jaskini duchów. O proszę, jaki sprzęt. Dobra, czyli mam znowu wyjść z ducha, tak. I cyk.
This bow is the weapon of your spirit form, but your bow must be replenished. Claim the spirits of your fallen enemies. There is still much to learn. The power of the Dark Ones grows ever stronger.
I don't have time for this. Jen needs me.
As you wish, Talon will guide you. He will become your eyes and ears. Heed his warnings well.
Okej. Kolejna szansa.
Appearing as if from nowhere.
What?
Co?
Who said that?
It understands me. Curious. This human is a mystery. Find him.
Stacja karmienia. Dobra, a gdzie mam to popchnąć? Tu? <gasps> Postrzeliłem sam siebie. Dobra, moi drodzy, myślę, że na tym zakończymy sobie pierwszy odcinek z gry Prey. Powiedzcie mi, jak wam się podoba. Czy chcecie z tego pełną serię, czy raczej zrobić parę odcinków, ale myślę, że zrobimy sobie pełną serię, no z uwagi na to, że sam w to nie grałem i chciałem sobie to przejść. Mam nadzieję, że będziecie chcieli pooglądać przygody Tomka. Jacka niestety się już skończyły. Także dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli wam się podobały serie z Far Cry'a, tutaj jesteście zainteresowani serią z Preya, to zostawcie lajka, jakiegoś subika, jak macie ochotę obserwować mój kanał. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej, hej.